Hejka, witam dzisiaj na koncie Julka i Reksio, więc zacznijmy od tego, że zrobię looka, bo to jest legal włamik. Dziękuję bardzo za użyczenie konta i let's go. Mm, oczywiście zdejmę najpierw wszystko. Zdejmiemy jej Julce to wszystko, wszystko, wszystko. Dobra, lecimy, let's go, let's go, let's go! Włosy te mogą być, ale też te są śliczne. O, to już odebrałaś, widzę. Dobra, zróbmy te. Rzęsy, dobra, niech będą te. Julka mi się kojarzy z tym, z tymi pigami takimi ciemnymi, hehe. Dobra, mm, coś mogę dodać? Mm, oczywiście tatuaż mogę sobie dodać. Tutaj oczy są w porządku, nie będę ich zmieniać. Usta też są w porządku, w porządku, fajne bardzo. Się podobają. Dobra, lecimy, let's go z ubraniem. Fajne, przyjemne, ale jeszcze sobie czegoś poszukam. O, to z męskiego paka. Mm, to są takie... Nie wiem, nie wiem, czekajcie. Muszę się tutaj grubo zastanowić. Zrobić ładnego looka. Dobra, niech będzie. Teraz ładne spodnie do tego. O Jezu. Przepraszam. Dobra, to niech będzie. Te, to mogę dać i to, albo to. Chyba to same damy. Dobra, jest git. Mi się podoba. Aha. Dobra, nie, nie, nic nie będziemy tutaj dodawać. Jedynie to to, ale nie, nie pasuje. Dobra, mamy to. O, może być jeszcze motylki. Ale nie, nie, bo będzie źle na arcie wyglądać. Dobra, niech będzie. Zapiszmy. A, musimy tutaj zapisać też. To, to, albo to, coś takiego. Nie wiem, jakie tło. Dobra, niech będzie takie. Lega, legal, włam. Legal, włam. W ogóle będę się starać w wakacje stawiać tak co dwa dni odcinki, czy tam nawet codziennie. Zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że się uda. Ale powinno się udać. Najgorszy będzie mm, tam weekend, gdzie będę mm, nad morzem, ale bo chyba będzie taki weekend, jeszcze nie wiem, czy będę jechać. Ale uda się, uda się, ja w to wierzę. <laughs> Nie, uda się, jeśli się postaram, to się uda. Dobra, niech będzie takie czarne tło. Napis biały będzie w takim razie.
Legal włamik. Tu się muszę do ciebie obkręcić. Dobra, stoimy pięknie. Ślicznie. Tylko teraz jakaś animacja. Animacja. Nie wiem jaka. Możesz mi się oświadczyć, jak chcesz. A ja taka będę happy. Um, chwila. Muszę się cieszyć. Będę strzelać do ciebie miłością moją. Nie no, nie wiem. Mm, zastanówmy się. O, będę się kłaniać tobie. Dobra, niech będzie. Teraz musimy to bardziej jakoś ozdobić. Nie wiem jeszcze jak. Mm, serce takie. Nie jest źle, ale nie pasuje tutaj mi. Jeszcze myślę nad tym. Dobra, niech będzie. W sumie jest git. Czy coś tu jeszcze mogę dodać? Mm, tak średnio bym powiedziała. Mogą być balony miłości iks de. Bo my się kochamy. My z Julką się kochamy, tak. My się kochamy. Dobra, tutaj miłość będzie. Miłość, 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 miłość. Patrzcie, jak ja kocham Julkę. Tutaj normalnie są serca wszędzie. <laughs> To będzie prawdziwa miłość. Dobra, tutaj już nic nie ma takiego do dodania. Tutaj jedynie bym coś dodała. O, miłość, miłość, miłość. O, ale mnie odkleiło trochę. Będę sobie miłość jakoś. Mm. Mogę to przytulać. Dobra. Jest git. Coś tu jeszcze jest? Nie. Dobra. Legal włam. Dobra. Super, wyszło. Fajny artbook, fajny, fajny. Dziękuję bardzo za użyczenie konta i lecimy ze screenkiem. Dobra, jest, mamy to, Polacy, mamy to. <laughs> Dobra. <sighs> Ostatnio tak zaczęłam mówić. Dobra, dziękuję bardzo za użyczenie konta. Kocham cię, Julciu. E, oczywiście widzimy się w kolejnym odcineczku. Bye!